Witajcie drodzy widzowie. Na dzisiaj miłosne przesłanie dla Ciebie. Słuchaj uważnie, zobaczymy, kto się tutaj pojawi w Waszej energii. To jest połączenie duchowe, ma w sobie coś duchowego, karmicznego, jakbyście już sobie kiedyś przysięgali coś lojalnego. Możecie zbudować razem coś trwałego, dom, rodzinę albo bezpieczeństwo, chyba że jesteście w jakiś sposób połączeni kontraktowo, co znaczy, że może to być złączone z pracą. Iskra namiętności już się zapaliła, to uczucie może eksplodować. Ale jest tutaj jakieś zawieszenie. Coś tu wymaga głębszego zrozumienia. Może jedna strona jeszcze się waha albo musi spojrzeć inaczej. Ktoś tu jest zraniony z przeszłości i trzyma dystans, nie ufa tak łatwo. Ale jeśli dasz szansę, mogą się pojawić przeprosiny, gest uczucia albo nawet romantyczna deklaracja. Powodzenia w miłości.